Podaj, jesteś na G-domie? Podaj kordy. Ty, ale on, on jest zbyt klepie te.
Mm, już podaję.
Jaka aura!
Ej, to podaj, podaj kordy, podaj kordy.
E, dwa dwieście, tysiąc czterysta dwadzieścia.
Ale jaka aura! On przesadza te.
No to podaj te kordy, to ja ci tego, przyjdziemy tam z paciem.
Ej.
Ej, on na... ten typek mi napisał, że tego, że on też nagrał go aurę, cześć?
A, ciekawe jak... Ty, ale ja mam ściny nieziemskie.
Ja też.
Jaka aura te? Ja muszę kolejnego koksa.
Ej, to podaj te kordy, my ci przy... przyjdziemy ci helpnąć.
No czekaj, idę pod ten, pod kup.
Ej, nie, bo byśmy musieli wracać przez nich.
Trzejcie, trzejcie to, że ja w tej klepie już musiałem dwie, dwa koksy zjeść.
Ja idę.
Oni mnie tak sklepali.
A ja nie zjadłem.
Ja, ja też już zjadłem dwa koksy.
Ej,
To jest
Tym
mnie typek też...
niemożliwe.
Mnie typek...
tak klepie, że to jest magia.
Dobra, ale na,
Ej, fosa jest
Ale...
nagrałem tych kicie.
wykopana, tak? Fosa wykopana jest, tak?
No.
Tak.
No, no to wołajcie ich pod Kuba.
No, ja, nag ja nagrałem i tak tych kici.
Ja, ja już idę. Jestem już niedaleko. Już jestem na pustyni. Podaj jeszcze raz kordy. Dokładne.
E, tysiąc, dwa dwieście, tysiąc czterysta czterdzieści.
Dwa dwieście. O, zaś mnie klepie. Dwa dwieście, tysiąc czterysta czterdzieści.
Czemu
Uuu, to już jestem. Offem dwieście kratek. No, prawie. Ła, jak, jak mnie klepie te.
Dobra, my już idziemy z paciem.
On przesadza offem.
Ej, no ale oni go dzisiaj sprawdzali, czaisz?
Nice.
I nic nie miał.
Ej, serio.
Ale... No ale on...
Ale nie typ klepie.
Nie, słuchaj, słuchaj, on cię klepał i widziałem tego. Ja się odwróciłem, patrzę, a tam typek wszystkich trzech na raz.
Ej, typo za mną.
Jest piąta, jest, jest, jest.
Do, i, i ten typo, uważaj na niego. Dawaj go.
Ej, czekajcie na mnie.
Dobra, ej, patrz, ja go nawet hitno nie umiem.
Ja też zaraz włączę aurę i tyle. I, i widzę typka, widzę typka.
A ja, ja nie mam... Ej, patrz jak on koksuje.
Ej, tu są typy, tu są typy.
Ale mam ściny, jakie mam ściny?
Uważaj, tu są typy.
Gdzie?
Super. Tu jest typek.
Ej, dobra, idę ci helpnąć.
Nie widzi mnie, nie widzi mnie.
Ej, ale...
Dobra, dobra, odsuń się od niego.
Kicie, jest kicie.
Dawaj, no, dawaj, dawaj ten, perłę na kuba, bo to jest bez sensu.
Jest czterech, czterech.
Dobra, na, ale ma aurę.
A my idziemy tu we dwóch, no.
Ale ma aurę. Ale aura, ale aura.
Ja już koksów nie mam, cześć to.
Ej, on nie ma aury, nie ma aury, bo on mnie nie klepie.
No wiem, widzę.
Lexus, jakby co, jestem na Kubie już mi... Ale mi seta zora.
Ora, ora.
Jak aura. Mm. Help. Pop.
Idziemy pod Kuba, idziemy pod Kuba.
Ej, ej, dawaj mu fo fosę teraz.
Wiem, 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 wiem.
Ej, klepie mnie.
To ten typek, co tu był?
No.
Aha, to on się wrócił, dobra.
Patrz, on wró- wraca. Dobra, zostaw go, zostaw go.
Dobra. No, okej.
No patrz, ale help pop tu nie działa.
No.
Dobra, my już ciśniemy na Kuba i od razu też wbijamy w tego typka.
On, on jest offem pod kubem, on jest offem pod kubem.
Ej, patrz, leci za tobą.
Wiem, wiem, wiem. Chodź, chodź, chodź.
O, też, dobra.
A on mnie już klepie, patrz to.
Ej, ja już koksów nie mam, cześć to czekaj, seseta muszę zmienić.
Gdzie klepie?
No i to groźnie.
Ej, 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 on jest na, u nas na kubie, te. Ej, zdedam, zdedam. D- dobra, perła.
Dobra, yy, liznę?
I...
Nie. Uff.
Wiadrę.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Na trzech sercach.
On je refy, on je refy, on je refy, ej.
Jaki farciarz.
Wiem. Chodź, cofaj.
Dobra.
Jaki farciarz ze mnie. Część perła do fosy i na trzech sercach. O,
Sorry, sorry, sorry.
Ja dzięki.
Kuźwa, sorry.
Kurwa mać. Coś ty zrobił.
ale prawie zdedałem. Skubany.
Aha, on ma an antyknoka, bo ja mam z knokiem mieczyk.
No właśnie, no. Dobra, czekaj. O, trzech typa, trzech typa, trzech typa.
Ale...
E, perełką we wszystkie strony.
Ale żem przyfarcił. Ale żem przyfarcił. Dexus, ty się klepiesz z nim?
No, próbuję przynajmniej.
Trzech typa za nami. Biegną za mną, biegną za mną, biegną za mną.
Ja, ja nie mam... Ja, ja nie mam jak ci pomóc, Dexus, bo ja już koksów nie mam.
Dobra, spoko, spoko.
Ej, ja, zar ja zaraz przyjdę. No czekajcie, ja oram.
Ale mi... Jakby nie te perły. Ja miałem dziewięć pereł, już mam dwie te.
Spoko.
Nie gadam ci. Ale jakby nie ta perła w fosce, to już dodam.
Ja, ja mogę, ja tu mogę Roda Gaming. I do, ej, trzech typa do nas idzie, oni do nas idą, trzech typa jeszcze.
O fuck.
Ej, tylko uważajcie, żeby nas nie zgrifowali, nie?
Dobra to.
Ej, grać mi fosę?
Tak, graj.
Dobra, to ja wyżej zadam.
Ale jak mi zjechał, nie? Ja patrzę, on mi normalnie krity i mnie klepie normalnie offem, a ja go hitnąć nie umiem.
Co ja robię, jak mogę, ja mogę iść na doma.
Ej, ja ciągle, ja ciągle oram, nie? Oni mnie w czterech gonią ciągle.
A ja właśnie idę. Ode mnie chyba szybciej pójdzie na doma.
Ale czemu Hellpop nie działa? Ej, jaki jest? Ej, jaki jest admin?
Ej, to jest niemożliwe.
Nie może.
Oni ciągle wiedzą, gdzie ja jestem.
Ja bym wyszedł z aurą, ale jak nie nagra, to nagrają, to o to widzę.
Dawaj, robimy go?
No możemy.
Na trzy perełki?
Ma ktoś koksa pożyczyć.
Ale oni nie.
E, ora.
Poczekaj, bo oni, oni tu przyjdą zaraz, bo trzech typa za mną szło.
Koksa wjebałem i dwa refy.
No, a, a ja musiałem już trzy koksy i nie mam wcale.
Ej, ja ciągle oram, nie?
On mnie tak z aury cisnął, jak biegłem tu pod naszego.
No ja też aurę włączyłem, bo patrzę, nie?
Jest typek, jest typek.
Piąta tak dostaje, nie, w ogóle nie możesz go uderzyć.
Jest
Ja aurę wjebałem i koniec z nim.
Ale, ale widział, jak on klepał mnie. Ja nawet go hitnąć nie umiem.
Ja miałem Huzuni off, nie? Ja patrzę Huzuni off, dobre, włączyłem, bo chciałem, ten, żeby było sprawiedliwie, nie? Patrzę, piąta mówi, że ma tego. To chuj, nie? Też killaura.
Ej, ja to, ja to nagrywam ciągle, nie? Ale będę to nagrywał bez dźwięku, nie? Bo ja słyszałem już drugi raz o Huzunie, nie?
Mhm.
Jak gadacie.
Mm.
Dobra, ja uciekam ciągle, bo tych czterech typków mnie goni, ale nie, boję się odwrócić.
Kurde. Spartakus. O, jest Spartakus. Ej, ja napiszę do niego.
O ja! Gzy!
Oraj, oraj, oraj.
Biegam dookoła fosy.
Gdzie dom?
Typa tam chyba było, czy to ty?
Biegnie tu?
Ej, jest. Zorałem, zorałem.
Od dwóch typów jest jakiś Ompel i Gici i Gabriel.
Idę na dół do fosy.
E, dobra. Jest już skrzynia kresu. E, biorę perełki, wychodzę.
Ja jestem jak coś na dole w fosie.
Ej, ma ktoś... Ma ktoś tego... Koksa pożyczyć.
No chodź, chodź, wyjdź.
No
Dobra, idę na G jeden.
Wyjdź szybko. Wyjdź szybko.
Idę na G jeden.
Tutaj typek central stoi przed nosem.
No ja wiem, ale on ma...
A to są kici.
No.
Kurde, ale nie idę do Spa Spartakusa napisać.
Piąta wyłaź. Wyłaź, piąta szybko.
Jestem, jestem tutaj, ten.
Ej, mam klepę, mam klepę.
No to piąta szybko wyłaź.
O.
Koniec.
Dobra, dwa koksy dostałem. Dostałem dwa koksy, dobra.
A? No to ja też idę. Czekaj, tu, tu, tu.
Dobra, gdzie ty jest?
On tutaj się gdzieś klepał. E, gdzieś ty, Dexus, ej. Ja cię widziałem przed chwilą. Dexus, gdzie ty?
Jest intruz, jest intruz, jest intruz, biegajcie blisko. Tu są, tu
Ej, chodźcie tutaj do mnie.
Widzę.
są, tu są.
Ale gdzie?
Dobra, widzę.
Gdzie oni są?
Ej, on jest w środku, jeden jest w środku.
No, w środku jest jeden.
Dawajcie, klepcie go, klepcie go. Dawaj, o, Dexus widzę, klepa. Ale aurę ma. To jak, ja poliżę, o fuck, no, ale żem koksa na dwóch serc.
Knok, knok, knok do fosy.
Uuu, uuu.
Czekaj, dawajcie go, dawajcie go i czekaj.
Ale.
Typek nie chce knoknąć do fosy.
Ej, ej, skoblujcie go, skoblujcie go, dawajcie go do ściany. Czekaj, do ściany go, tu patrz. Dawaj go, dawaj.
Przeskoczył to.
Ej, wpadnę do fosy, wpadnę do fosy.
Ja też prawie.
A ja go knokam, ja go knokam. Ej, Dexu, gdzie ty?
Już seta zrobię.
Ej, hełm ci padł, hełm ci padł, Arek, Arek.
Dobra, liżę. Dobra.
Cholera.
Pozbieraj się te maby.
Ja ci nie zbiorę, bo oni mnie tu gonią w fosie.
Nie, bo on pod... Czekaj, jeszcze ten drugi po tu. Czekaj.
Ej, dobra, ja oram perłą z fosy, bo oni mnie tu gonią.
Dobra, a ja na naszego kup.
Ciekawe, ile ranku straciłem. Ej, ile ranku zyskał?
Nie.
Eee, eee, plus dwadzieścia dwa.
Czekaj.
No to nie tak źle. Dobra, ja mam U B już.
Ej, kolej jest w fosie. Tak wyskoczyć w niego i mu knoka sprzedać do naszej.
Ej, dajcie mi na G D M koksa.
Raider by się przydał, nie Dexus?
No, Rider tak. Dobra, ja się dalej klepać. Ja perełek
Ale
Ej,
nie mam.
nie.
patrz, jeden jest w fosie, jeden jest w fosie.
Tak, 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 po perełki.
Ja, ja to zgł... Ja...
Idziemy Dexus po niego.
Co?
Ja mam jeszcze koksa. Ja mam jeszcze...
Po perełki.
Chodźcie, kurwa, nie boimy się tego pedałów. Jezus.
Ale i tak ja ich zgłaszam, że...
Ej, ja skakuję do niego, ja skakuję do niego.
Dobra, dawaj mu knoka, dawaj mu knoka.
Ja nie mam knoka, właśnie o to chodzi. Intruz.
Dobra.
Drugi typek gdzieś dobiegł. Nie, nie, drugi typ dobiegł, drugi, drugi typek gdzieś jest.
Dobra, ja idę po niego. Jestem.
Bo zaintruzował.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Ej, drugi typek jest przed wejściem, przed wejściem, przy T
Wiem.
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Piąta w plecy!
O, o, o!